To już 10 lat PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. istnieją już od dekady i zarządzają niemal 20 tysiącami kilometrów linii kolejowych w Polsce. Ale ta spółka to przede wszystkim ludzie, którzy codziennie dbają o nasze bezpieczeństwo, sterując ruchem kolejowym. Praca na nastawni, tak zwane układanie drogi pociągów to bardzo odpowiedzialne zadanie. A jak to wygląda w praktyce? Poprosiliśmy Zbigniewa Szafrańskiego, prezesa PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. o krótką prezentację.
Nie jest sztuką wyświetlić żarówkę na zielono. Sztuką jest natomiast zapewnić, żeby ta żarówka wyświetlała się w sposób bezpieczny. To znaczy, żeby nie było możliwości na przykład wpuszczenia dwóch pociągów z przeciwnych kierunków na ten sam tor. Pociągi rozpoczynające bieg w Warszawie Wschodniej rozpoczynają jazdę ze stacji postojowej Warszawa-Grochów. Chcąc taki pociąg przyjąć w perony, wskazujemy punkt startowy, czyli semafor wjazdowy, na którym chcemy podać wjazd i tor, na który kierujemy pociąg. W tym momencie pociąg by mógł tylko wjechać na ten tor i zatrzymać się przed semaforem drogowskazowym, ponieważ dalej się świeci na czerwono. Chcąc kierować go dalej w perony, podajemy semafor drogowskazowy i wskazujemy tor, na który układamy drogę przebiegu. Już za 2-3 lata zobaczymy pierwsze efekty szybszej jazdy pociągów na zmodernizowanych liniach kolejowych. Jestem przekonany, że takie urządzenia sterowania ruchem, jakie widzieliśmy tutaj na Grzybku na Wschodnim, czyli przekaźnikowe z lat 60. ubiegłego wieku, czy też jeszcze starsze, będziemy oglądali w muzeum. Zatem większa efektywność, mniejsze koszty PLK-i, a przede wszystkim większa nowoczesność firmy, bo jest to moim zdaniem warunek, aby młodzi ludzie chcieli pracować w polskich liniach kolejowych. Natomiast urządzenia sterowania ruchem, takie gdzie się ręcznie przekłada zwrotnicę, powinniśmy oglądać już tylko w parowozowni w Wolsztynie i nastawni, które tę stację obsługuje. No i oczywiście lokomotywy, które będą mogły jechać z prędkością większą niż ta, która w tej chwili prowadzi pociąg, czyli 160 do 200 na godzinę. Pierwszy program to jest centralna magistrala kolejowa, którą będziemy chcieli już za kilka lat uruchomić do prędkości 200 km na godzinę.
PKP PLK S.A. to także bogata infrastruktura w całej Polsce, która służy bezpiecznemu prowadzeniu pociągów. Ile codziennie wyjeżdża ich w trasę, z jakiej długości torów mogą korzystać, no i przede wszystkim ilu pracowników codziennie przy tym pracuje.
PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. dysponują jedną z największych sieci kolejowych w Europie, po Francji i Niemczech, mniej więcej na równi z Włochami. Zarządzają blisko 20 tysiącami kilometrów linii kolejowych. Jeszcze w 2004 roku było ich mniej o ponad 300 kilometrów. Do życia powracały głównie lokalne linie. Na całej sieci torów znajduje się niemal 45 tysięcy rozjazdów.
Sieć kolejowa to również mosty, wiadukty, przepusty, tunele i inne obiekty inżynieryjne. Jest ich ponad 25 tysięcy, a w ponad 15 tysiącach miejsc w Polsce tory przecinają się z drogami.
Linie kolejowe to nie tylko tory i cała infrastruktura. Po torach muszą jeździć pociągi.
A wyjeżdża ich codziennie na tory ponad 6,5 tysiąca. Większość z nich to pociągi pasażerskie należące do różnych operatorów. Jeszcze 10 lat temu na torach w Polsce niemal każdy pociąg należał do któregoś przewoźnika z grupy PKP. PKP Cargo, PKP Intercity czy PKP Przewozy Regionalne. Wówczas udostępniano miejsce na torach tylko jednej prywatnej kolei. Po 10 latach sytuacja jest zupełnie inna. Mamy niemal pełną konkurencyjność. W Polsce działa 50 przewoźników, a 35 z nich specjalizuje się tylko w przewozach towarowych.
Czy 10 lat istnienia PLK przyniosło spółce sukcesy? Jak ocenić tę ostatnią dekadę? O to zapytaliśmy ludzi kolei i ekspertów rynku kolejowego.
Bilans 10 lat PLK jest taki, że przede wszystkim powstała i cały czas się reorganizuje. Oprócz tego zaczęła się uczyć wykorzystywania funduszy unijnych.
Stara się w miarę istniejących możliwości zapewniać wszystko, co jest możliwe dla przewoźników kolejowych. To znaczy stara się rozmawiać z przewoźnikami. Bardzo pozytywnie oceniam powołanie Rady Przewoźników, czyli takiego forum wymiany informacji między przewoźnikami a zarządem PLK.
Państwo i obywatele powinni mieć wyrzuty sumienia, że ten proces był na koszt polskiej kolei i jego efektem jest to, że kolej straciła istotne znaczenie, a dała choćby w procesie liberalizacji przewozów towarowych dużą wartość dodaną dla polskiej gospodarki.
Stan torów w Polsce wreszcie się poprawia. Wkrótce po zakończeniu remontów będziemy podróżować szybciej. PKP PLK SA w ciągu tych 10 lat istnienia ma na koncie szereg spektakularnych inwestycji, które zostały zrealizowane także dzięki środkom unijnym.
O modernizacji jednej z najbardziej obciążonych linii kolejowych z Łodzi do Warszawy mówiło się od lat. Najbardziej czekali na nią łodzianie dojeżdżający do pracy w stolicy. Po remoncie kosztującym blisko miliard złotych, który zakończył się w 2008 roku, przejazd między Łodzią a stolicą najszybszym pociągiem skrócił się do 88 minut. Koniec tych prac przyniósł jeszcze jedną zmianę na polskich kolejach. Na trasę Łódź-Warszawa wyjechały nowoczesne pociągi, wcześniej nieznane w Polsce. Kolejarze zgodnie z obietnicami w 2011 roku przystąpili do kolejnego etapu modernizacji tej trasy między Skierniewicami a Warszawą. Po zakończeniu prac najszybsze pociągi cały dystans mają pokonywać w godzinę i 5 minut.
Kolejowy węzeł w Poznaniu, jeden z największych w kraju, przez który przewijają się pociągi międzynarodowe, ale również przynajmniej kilkadziesiąt razy dziennie przejeżdżają tędy małe autobusy szynowe obsługujące lokalne połączenia. Poznański węzeł kolejowy to 7 stacji od Swarzędza na wschodzie do Poznania Junikowa na zachodzie. Modernizacja węzła objęła 22 km torów, oczywiście z największą stacją Poznań Główny. Prace trwały 3 lata, kosztowały ponad 100 milionów euro, a początkowo koszty rozliczano jeszcze w markach niemieckich. To była pierwsza tak duża inwestycja prowadzona przez PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. Modernizacja mostu w Bolesławcu to jedna z najciekawszych inwestycji w minionym dziesięcioleciu. Obiekt zaliczany jest do najciekawszych zabytków techniki w tej części Europy i zarazem jest jednym z największych kamiennych kolejowych mostów w Europie. Most zmodernizowano kosztem 10 milionów euro. Remont pozwolił przyspieszyć pociągi do 160 km na godzinę, a sam most, podświetlany nocą, stał się jedną z ikon Bolesławca. Te prace to część modernizacji za blisko 200 milionów euro trasy kolejowej E30 między Węglińcem a Bielawą. Najważniejsze lotnisko w Polsce nie pozostanie bez połączenia kolejowego. To kolejna sztandarowa inwestycja PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. Kosztem ponad 190 milionów złotych zbudowano liczący 1200 metrów tunel kolejowy wiodący pod terminal portu lotniczego. To pierwsza od lat taka inwestycja w Polsce. Wiąże się z budową nowych torów. Podróż koleją z centrum na lotnisko będzie trwała około 20 minut. Z mistrzostwami Euro 2012 wiąże się bezpośrednio kolejna inwestycja – rewitalizacja przystanku osobowego Warszawa Stadion. Unikalny pod względem architektury przystanek zyskuje zadaszenie peronów w stylistyce zbieżnej z pobliskim Stadionem Narodowym. Ale to nie pełen zakres robót. Wykonawca przebuduje dwa perony, modernizuje przejście podziemne, instaluje windy. Wymiany doczekały się również tory. Według planu pasażerowie z wyremontowanego przystanku skorzystają w listopadzie 2011 roku. Kolejna inwestycja PKP Polskie Linie Kolejowe S.A., największa od lat, to modernizacja trasy Warszawa-Gdynia. Linia liczy ponad 350 km. Pociągi po tej trasie w momencie ukończenia remontu mają pojechać z prędkością do 200 km na godzinę. Będą to nowoczesne składy Pendolino zamówione przez PKP Intercity, które pozwolą dojechać z Warszawy Wschodniej do Gdańska w 2,5 godziny. PKP Polskie Linie Kolejowe w ramach remontu wymieniają wszystkie tory, budują wiadukty w miejscu jednopoziomowych przejazdów, wznoszą skomputeryzowane nastawnie zwane lokalnymi centrami sterowania. Cała inwestycja kosztuje ponad 2 miliardy euro, duża część pieniędzy pochodzi z unijnych środków.
PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. z pomocą unijnych środków pochodzących z województw prowadzą inwestycje również na liniach regionalnych. Na tę metodę finansowania remontu torów zdecydowało się 12 z 16 marszałków. Przykładem jest remont za ponad 68 milionów złotych trasy z Poznania do powiatowego Wolsztyna. To jednotorowa, niezelektryfikowana linia, ale z dość gęstym ruchem szynobusów. Podobna trasa, której koszt remontu to łącznie około 50 milionów złotych, łączy Kostrzyn z Międzyrzeczem i Zbąszyniem przez Gorzów Wielkopolski. Zarządca torów wprowadza również plan podwyższenia prędkości pociągów w Polsce. Przyspieszenie odczujemy już w 2014 roku na centralnej magistrali kolejowej. Po zakończeniu prac przynajmniej niektóre pociągi bez trudu wyciągną 200 km na godzinę, choć trasa pozwoli na przykład nowym składom Intercity na osiągnięcie jeszcze wyższych prędkości. A to oznacza skrócenie podróży Warszawa-Katowice, według wstępnych szacunków do około 2 godzin. W świat kolei dużych prędkości PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. mają wprowadzić polską kolej do 2020 roku. Opracowywany projekt tzw. linii Y pozwoli na szybkie przemieszczanie się z prędkością rzędu 250-300 km na godzinę między największymi miastami – Warszawą, Łodzią, Poznaniem i Wrocławiem.
PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. to nie tylko inwestycje, tory i pociągi, które są liczone w tysiącach w ciągu każdej doby. To przede wszystkim pracownicy.
A jednym z nich jest pani Genowefa Staszewska, która jest dyżurną ruchu w podpoznańskiej Szreniawie. Praca, którą wykonuje, nie zmieniła się niemal od momentu powstania linii z Poznania do Wolsztyna w 1895 roku. Dyżurna ruchu ma zawsze ręce pełne roboty, nawet gdy linia była zamknięta podczas remontu. Ten rodzaj pracy odchodzi w przeszłość. Na sieci kolejowej nadzór ruchu pociągów odbywa się coraz częściej ze skomputeryzowanych nastawni, jak na przykład na centralnej magistrali kolejowej, czy w lokalnych centrach sterowania, których jest coraz więcej. Fizyczna praca przy układaniu przebiegu pociągów jest coraz mniej potrzebna. Zamiast tego wystarczy myszka. PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. zatrudniają łącznie prawie 40 tysięcy pracowników na różnych stanowiskach. To ludzie z dużym stażem i doświadczeniem. Ponad 10 tysięcy z nich jest związanych z kolejami już od ponad 20 lat. A o to, by pociągi pasażerskie i towarowe jeździły zgodnie z rozkładem jazdy, dbają dyspozytorzy. Sieć linii kolejowych w Polsce jest podzielona na 8 obszarów, tzw. ekspozytur. To w nich dyspozytorzy liniowi nadzorują pracę dyżurnych ruchu. Całość spina główna dyspozytura w Warszawie. To od szybkiej i trafnej decyzji tych ludzi zależy sprawne prowadzenie ruchu pociągów. Każdego dnia tysiące pracowników PKP Polskie Linie Kolejowe dba o bezpieczeństwo podróżnych. Wśród nich toromistrzowie, czyli ludzie nadzorujący stan torów, podtorza i obiektów inżynieryjnych. Dzięki ich pracy wszelkie zagrożenia mające wpływ na bezpieczne prowadzenie ruchu kolejowego są eliminowane.
PKP PLK SA, jak żadna duża firma, nie mogłaby obyć się bez promocji swojej pracy. Pierwsza duża kampania dotyczyła lokalnych linii kolejowych.
I pewnie bez kampanii Szynobusy dla gmin pasażerowie nie mogliby korzystać dziś z wielu lokalnych połączeń kolejowych z pomocą nowoczesnych wagonów motorowych, popularnie zwanych szynobusami. Dziś na polskich torach jest ich około 150. Prawie wszystkie należą do samorządów wojewódzkich. Głównym celem projektu było zachęcenie jednostek administracji państwowej i samorządowej do aktywnego wykorzystania kolei w realizowaniu zadań transportowych województw, powiatów i gmin. Człowiek Roku, Przyjaciel Kolei to coroczny konkurs wyłaniający ludzi, którzy w ciągu 12 miesięcy najbardziej przysłużyli się rozwojowi i promocji kolei w Polsce. Nagrody trafiają do 5 osób. Otrzymuje je dziennikarz, menadżer, naukowiec, polityk i samorządowiec. Laureatów wybiera kapituła konkursowa. Coroczna gala odbywa się w listopadzie. Nagrody przyznawane są od 2005 roku. Tak wyglądają działania prowadzone w ramach tegorocznej edycji kampanii Bezpieczny Przejazd – Zatrzymaj się i żyj, która ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych. Przyczyną 98% wypadków na przejazdach jest nieostrożność kierowców. Przez 4 pierwsze edycje działania informacyjne propagujące zasady bezpiecznego przekraczania przejazdów obejmowały miesiące letnie. Od 2009 roku kampania jest prowadzona przez cały rok. Bezpieczny Przejazd Zatrzymaj się i żyj jest częścią międzynarodowego projektu ILCAD, International Level Crossing Awareness Day, czyli Międzynarodowego Dnia Bezpieczeństwa na Przejazdach, który po raz pierwszy odbył się w tym roku w Polsce.
Na koniec jeszcze raz człowiek kolei, Zbigniew Szafrański, którego zapytaliśmy, jak mu się prowadzi w PLC.
Nazywam się Zbigniew Szafrański. Ja na kolei pracuję od 28 lat. Mam wygodny, regulowany fotel, wspomaganie, klimatyzowane pomieszczenie i ciągle na tym kierowniczym stanowisku. I ja tym wszystkim, proszę pana, kieruję.
Minęło 10 lat, ale przed spółką PKP, Polskie Linie Kolejowe S.A. kolejne lata. Proszę Państwa, życzę sukcesów, trzymam kciuki, obyście się rozwijali jak najlepiej. Wszystkiego najlepszego.